Yo, siemanko, z tej strony Teku, witam was w kolejnym filmie na kanale. A to jest kolejny film z parkoura. A to jest głowy youtuberów. A jestem youtuberem, więc dobrze się składa. Hide message. Map, ok, by cat. U, to jest U. Znam gościa. Czyli tak z... Ej, co ja chodzę po niczym? A. Znam ogólnie Unspectable, Unspectable. Fajny youtuber, patrz, ile jest tych głów. Sądziłem na początku, kiedy sobie obejrzę, yy, jak wygląda ten parkour, sądziłem od razu, że to nie jest Unspectable, tylko ten, ten, ten. Palion, bo on też ma takiego zielonego skina. <laughs> I od razu sądziłem, że to Palion X D. Palion jest wystarczająco popularny na to. Unspectable ma siedem milionów, a Palion jakieś pół. Ech, tak widzę, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żebym ja trafił na tą listę, bo wtedy będzie subcio. Dla mnie, <laughs> nie dla was. Znaczy, bo wtedy będą lepsze filmy, fajniejsze. Ale please, zostawcie subskrypcję. Zawsze mnie ciekawi, czy da się przeskoczyć dwie kratki bez... Da, nie da się bez sprinta przeskoczyć dwóch kratek. Tego się akurat nie da zrobić. No ten parkour jest za trudny, widzowie. Dlaczego? Jest taki trudny. Rozumiem. O, widzę, było blisko. Ja od razu zacznę shift, shiftować. Speedrun, widzowie. Boom. Gdzie ja robię na tej mapce speedrun. Y, dwadzieścia łapek w górę, robię to speedrun dwadzieścia minut. <laughs> Nie żartuję, dziesięć. Okej, okay, robię to w trzy razy krócej. Robię to pięć razy krócej, jeśli mi się ta mapka uda. Okej, wyznaczę jakiś czas. Dobry czas. Ten mam w opisie chyba. Mam taką nadzieję, lub nie, nie będzie mi się chciało. Rzadko daję, dodaję coś do opisu, bo to jest mega męczące. Po prostu mi się nie chce. Mm, dlaczego? No widzowie, wytłumaczcie mi to, czemu to się nie udaje.
No, zashiftowałem, nie! To jest na max S B D drabinkowy parkour. Mm. Nie da się. Nie da się kogoś kropkę. Jak będą za trudne skoki, to skoki, to może to zacheatuję. I boję się, że nie da się cheatować. O nie. Widziałeś coś? To nie widzę. Mogę cheatować? Nie. Co? Ten parkour jest dłuższy. Okej, widzę. Tak wygląda ten parkour. Ale sorry, że cheatowałem sobie psu, widzę, ja tak cheatowałem brudne skoki. Ja mam pomysł. Ja będę tak tutaj na... O, na creative to przychodził. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, bo ja po prostu nie mogę przejść tego na survivalu, bo jestem za dobry. O nie, ten był barrier block. Głupia. Okej, okay, nie to nie. Nie to nie. Nie chcę, widzowie, nie chcecie, oni po prostu. Widzę, że nie było, jeśli cheatowałem raz. Na razie. Teraz mam. Wow, widzę, teraz chyba mam. Tak, o nie, drabinki. Nienawidzę takich skoków. O nie, widzowie. Widzę, dlaczego masz umrę? Co? Co? Level drugi, okej, widzę. Mega nie lubię takich, że trzeba na rogu, że takich drabinek nie, nie, nienawidzę. Ale ten skok nawet mi się uda. Ten skok mi się akurat uda. Ale tak sądzę. Akurat ten skok jest taki dosyć łatwy. Nie, nie będę nic mówił, bo zaraz nawet zrobię go z trudem, albo go nawet nie zrobię. No i albo widzę, jak ja bym miał nie zrobić skoku. Normalnie, ale nie, widzowie. No widzę tego, widzę. Ja okej, widzę, nie będę więcej czytał, ale będę robił to na survivalu.
X D jeszcze nie dostałem. O, tak, widzowie, o ta. Yeah. Więc jakbym na przykład mógł tak przechodzić mapki, to by był Spox. Sztynks by był, sztynks. Sztynks. I widzę, ja tylko zrobię settingsy i keep inventory. Show current T N T, rest active cheats, dobrze. Keep inventory włączone. Okej, widzowie, jak takie są settingsy, to subcio. Widzę, tak, mamy to. Okej, więc jak my teraz zaskoczymy, widzę, trzeba wystarczy być pro. A, to ja chcę zrobić ten skok, widzę, park, drabina, parkour. Ej, widzę, teraz udowodnię, że to jest barrier block. Boom! Bariera. Niech wam będzie cheaterze, to był, tam był bar. Znaczy ja jestem cheaterem. Ale chodzi mi teraz. Zcheatowałem, nie widzę, jestem mega słaby. Nie no. Nie. Nie wrzucę tego filmu. X D albo nie, wrzucę, wrzucam. Bo ja mam za dużo takich filmów przygotowanych w galerii i ich w końcu nie wrzucam. No to, to są zbyt słabe. Mam takich filmów za dużo. Po prostu się mogę je przecież kasować. Kim byłem głupi. Da. Ty po co mi ta drabinka, pytacie? Bo będę sobie każdy skok ułatwiał. Pod, przed każdym skokiem będę stawiał drabinkę. Tak będę czytał po... Tak, no tak. Przecież widzowie, o nie, przecież to popsułem teraz. Dlaczego przecież... Fiu, nadal jest ta tutaj ta drabinka? No dlaczego nie?
Dlaczego? Ten film jest zapasowy. Subskrybujcie, komentujcie i pa! Jeszcze tak do dziesięciu minut dam się. Więc subskrybujcie, komentujcie i pa pa!